Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja? Nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Z wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się w podróży i znam tego jego mości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal, wilk, Straszna nowina, toż to tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę: zaraz za ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, gdy nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały. Zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na W Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys! Tato! Tygrys? Ojciec się zapyta Ach lew może miał kopyta straszne trzy czy cztery nogi Paszczę taką przy tym rogi Gdzie to było Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie Idzie ojciec służba cała Patrzą myszka mała polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrowie.